W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjmowanie Komunii Świętej, szczególnie Komunii Wynagradzającej. Przenajświętszy Sakrament jest największym cudem miłości Bożej, a najwyższym szczytem tego cudu jest to, że Pan Jezus daje nam siebie samego na pokarm duszy, aby nas nie tylko oczyścić, wzmocnić i uświęcić, ale także zjednoczyć ze sobą i przemienić w siebie. Rzec można, że Komunia Święta jest ostatnim wysiłkiem miłości serca Jezusowego. Z drugiej strony nie można temuż sercu okazać widoczniej swej miłości, niż przyjmując godnie Komunię Świętą. Niestety, wielu chrześcijan stroni od Komunii Świętej albo tylko raz w roku z oziębłością do niej przystępuje. Jedni dlatego, że wiara ich słaba, drudzy, że miłość ich zimna. Jedni i drudzy sercem całym przylgnęli do ziemi. Dlatego też nie łakną chleba, który z nieba zstąpił i daje życie światu. Tym przypomnieć trzeba słowa Pisma. Mężowie, dokąd chwała moja będzie w pogardzie? Czemu kochacie marność i szukacie kłamstwa? Są inni, którzy wymawiają się od częstej komunii niegodnością swoją, albo też natłokiem zajęć doczesnych, czy też mnóstwem swych słabości. Ale próżne te wymówki, bo któż jest sam z siebie godny takiej łaski? Któż nie potrzebuje pomocy w pracach albo lekarstwa na swoje choroby? Jeżeli więc sam Pan, mimo niegodności naszej, wzywa nas do stołu swojego, jeżeli Komunia Święta jest najsilniejszą pomocą i najskuteczniejszym lekarstwem, to jakże więc wielkim jest zaślepieniem usuwać się od niej. Są wreszcie i tacy, co mimo częstych komunii świętych lepsi i doskonalsi w miłości się nie stają. Ale temu nie jest winna Komunia Święta, ale ich niewierność i lenistwo. Zamiast naśladować tych wszystkich, idź raczej za świętymi, którzy często i godnie przyjmowali Komunię Świętą, pragnąc przez nią z jednej strony postąpić w miłości Bożej, z drugiej złożyć dar najmilszy najmilszemu sercu Jezusowemu. W tej myśli przyjmowała Komunię Świętą Małgorzata Maria, słuchając rozkazu Zbawiciela.
który w widzeniu do niej rzekł: będziesz mnie przyjmować w Przenajświętszym Sakramencie, o ile tylko na to posłuszeństwo pozwoli. Z tych komunii świętych jedna przynajmniej na miesiąc, jeżeli można, w pierwszy piątek miesiąca, niech będzie komunią wynagradzającą, to jest ofiarowaną w tym celu, aby sercu boskiemu zadość uczynić za komunie niegodne i świętokradzkie, jakimi chrześcijanie źli boskie serce zasmucają. Jest to zresztą obowiązkiem wszystkich członków Bractwa Serca Jezusowego. Tym dla nich cenniejszym, iż w dniu Komunii Świętej wynagradzającej mogą pozyskać odpust zupełny. A z jakimże usposobieniem ma czciciel Serca Jezusowego przyjmować Komunię Świętą? Z takim, z jakim Boga Rodzica powitała w sobie Słowo wcielone i z jakim później sama przystępowała do stołu Pańskiego. Słuszne też, aby uczucia nasze łączyć w ten czas z uczuciami Serca Jezusowego w Przenajświętszym Sakramencie obecnego, bo przez to zjednoczenie nabiorą one miłości świętej. Właściwie całe życie nasze ma być ciągłym gotowaniem się do Komunii Świętej i ciągłym dziękczynieniem. Jednak każdą z osobna komunię winno poprzedzać osobne przygotowanie. A na czymże ono polega? Z jednej strony na czystości serca, do drugiej prowadzi dobra spowiedź, połączona z umartwieniem i pokutą. Z drugiej gorące pragnienie połączenia się z Panem Jezusem, płynące z prawdziwej ku Niemu miłości. Wielce tu jest pomocne nabożeństwo do serca Jezusowego, a mianowicie rozważanie niezmierzonej miłości, którą to serce jest przepełnione. W tym celu trzeba nakazać władzom duszy milczenie, skupić je wewnątrz i zamknąć w sercu Jezusowym, posługując się raczej aktami wewnętrznymi niż ustnymi modlitwami. Zbytek tych modlitw szkodziłby raczej skupieniu, także do takiej duszy mógłby Pan powiedzieć jak do Marty: troszczysz się o wiele. Święta Małgorzata Maria czas przed Komunią Świętą przeżywała w głębokim, o ile tylko mogła, milczeniu, także trudno przychodziło mówić do ludzi, za to tym chętniej w ciszy nocnej rozmawiała z Panem. Po Komunii Świętej radzi ta święta uczennica Serca Jezusowego oddać się całkowicie miłości Pana, królującego na tronie serca, i w milczeniu kosztować Jego słodyczy, posługując się aktami wewnętrznymi. Wzorem tu ma być Maria Magdalena, zatopiona w zachwycie u stóp Jezusowych.
Modlitwa końcowa. O serce najświętsze, najsłodsze, najukochańsze, przyjmij we wnętrze serca mego uczucia, które Ci ofiaruję i racz je godnymi uczynić Ciebie. Dziękuję Ci pokornie za Twoją ku mnie i wszystkim ludziom miłość i za niezliczone na nas wylane dobrodziejstwa. Łączę się z Tobą jak najściślej. Ciebie kocham całym sercem i wszystkimi uczuciami. Oddaję Ci się cały i wszystkich do mnie należących. Tobie chwała, cześć, dziękczynienie, Tobie miłość i wieczne nad sercami ludzkimi panowanie.
Litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cnót wszystkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami.
Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających w Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenie w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.